Proszę, proszę pan może, tak? Chciał tutaj zadać pytanie?
E, tak. Znaczy, ja, ja chciałbym zadać pytanie w dwóch kwestiach. Pierwszy, pierwsza kwestia dotyczy globalizacji, czego symbolem mogą być skrzynki, na których pan miał okazję przemawiać. Świat jest tak zbudowany, że jest potężna koncentracja kapitału. Czy nie obawia się pan, że ograniczenie roli państwa i obniżenie podatków będzie młynem na wodę dla dalszej koncentracji? To jest... No i w takiej sytuacji oczywiście te startupy, małe biznesy, gdzie często pan powołuje się, że, że rzemieślnik, fryzjer, szewc i tak dalej, mogą mieć bardzo utrudniony start.
Będzie drugie pytanie jeszcze, tak? Za, za chwilę. Odpowiem na pierwsze. Otóż, może odpowiem pytanie na pytanie. Ile firm samochodowych powstało w U S A w ciągu ostatnich dwudziestu lat? Ani jedna. Ani jedna. Dlaczego? Bo rząd działa w interesie wielkich firm, a nie w małych. Dlaczego? Bo mała firma nie da rządowi łapówki, a wielka da. Nie da pieniędzy na kampanię wyborczą, zresztą na jej, na, nawet jej nie ma. Otóż, żeby mieć kapitalizm, musimy dbać nie o firmy, które istnieją, tylko o firmy, które dopiero powstaną. Ale one są konkurentami dla obecnej firmy. Więc firma typu General Motors czy Ford mają interes, żeby nie powstała żadna nowa firma.
Więc
I dlatego właśnie, nie, i dlatego właśnie, jeżeli wprowadzimy kapitalizm, to te firmy będą powstawały. Natomiast, natomiast jeżeli nie mamy kapitalizmu, tylko mamy socjalizm, czy na przykład rząd, na przykład co, co powoduje, że nie powstają nowe firmy samochodowe w U S A? Bardzo prosto. Pod pretekstem opieki nad konsumentami wprowadzono zasady, że muszą być samochód być bezpieczny przy każdej szybkości, to jest ten łajdak nader. I proszę pana, że firma musi rozbić pięćdziesiąt samochodów o mur najpierw, najpierw, żeby yy, dostał atest, że ten samochód, prawda, jest dopuszczony do ruchu. Otóż wie pan, dla firmy, która robi milion samochodów rocznie, rozbić pięćdziesiąt samochodów o mur to jest tego, gdyby Henryk Ford miał najpierw rozbić pięćdziesiąt samochodów, to by oczywiście nigdy nie powstał samochód Forda, bo on miał tylko pieniądze na pierwsze dwa modele, no, pierwsze dwa, dwie sztuki samochodu. Otóż trzeba zlikwidować przepisy biurokratyczne i wtedy małe firmy będą miały szansę. Obecnie wie pan, jaki jest rozkwit pól golfowych na świecie? Ogromny. Słynny dowcip mówi, że y, dlaczego w Londynie osiemdziesiąt procent terenów zielonych zamienionych jest na pola golfowe. Wie pan dlaczego?
wiem,
Dlaczego?
żeby pokazać przepych i bogactwo.
Nie, bo, bo pozostałe dwadzieścia się nie nadaje. E, otóż po co istnieją, po co istnieją pola golfowe? Bo, na, bo widzi pan, jeżeli biznesmen wielki chce wręczyć łapówkę urzędnikowi państwowemu, To tego nie zrobi przy brydżu, bo może być posłuch. Przy boksie nie zrobi, przy piłce nożnej nie ma jak, a przy golfie pyk, pyk i idziemy sobie dwieście metrów i po drodze obgadujemy, jak i ile wręczyć mu łapówki. Powstawanie pól golfowych, na których grają, niech pan zauważy, z reguły wielcy biznesmeni i wysocy urzędnicy administracji. To jest miejsce, gdzie się dokonuje ogromnej większości, proszę pana, wręczania łapówek i, i, i korupcji.
A wracając do skrzynek.
Co?
A wracając do skrzynek. Yy,
A to mi nie przeszkadza, nie chcę będzie robić Coca-Cola.
wszystkie strategiczne y, złoża wody oligoceńskiej są obecnie skoncentrowane w ręku trzech y, ponadnarodowych y, korporacji. Nestle, PepsiCo, Coca-Cola i być może tam jeszcze ze dwie inne.
U mnie jest na osiedlu taka woda oligoceńska, nie jest przez nikogo skoncentrowana.
No wiem, że też no... Okej. W każdym razie yy, duże złoża yy, wartościowej z wody oligoceńskiej są jednak yy, bardzo mocno skoncentrowane.
Możliwe, ale proszę pana, lat temu dwadzieścia nikt nie pił wody oligoceńskiej, ludzkość jakoś żyła i przyrost naturalny był większy niż teraz, więc, więc nie wiem, po co panu kończy woda oligoceńska. Bez wody oligoceńskiej można żyć, słowo honoru, bez Coca-Coli też można żyć.
Dobrze, więc zostawmy globalizację. Kolejne pytanie.
Nie, globalizacja mi nie przeszkadza, chodzi o co innego.
Yy,
Jeśli pan poruszył temat globalizacji, jest bardzo ważny temat, bo są dwa rozumienia pojęcia globalizacji. Pierwszy jest taki, że ma powstać rząd światowy, który będzie rządził wszystkim i tak dalej. Oczywiście w tym sensie jestem wrogiem zdecydowanym globalizacji. Możliwość druga, że istnieją firmy, które mogą prowadzić interesy globalne. Oni sobie prowadzą, to mi, to akurat mi, mi, mi nie przeszkadza. Prawda? Jeżeli się obrażą na Polskę i się wyniosą, no to najwyżej przeżyjemy bez Coca-Coli, prawda? Ale ja myślę, że się Coca-Cola utrzyma w Polsce, bo zawsze będzie pewna część zwolenników Coca-Coli, ale przecież istnieje również Paola, istnieje w Polsce chyba, nie wiem, ze, ze dwieście firm, które robią różne napoje i jakoś żyją. Co więcej, wchodzą coraz nowe. Jest ciężki rynek, bardzo ciężki rynek, ale można na niego wejść. Jeżeli pan wymyśli jakiś bardzo smaczny, smaczny napój, polecam, jeżeli pan się tym zajmuje, polecam panu, nikt, nikt nie, nie wykorzystuje napojów z czerwonej porzeczki.
Red Bulla.
Tu jest chyba rynek, rynek wolny, napoje z czerwonej porzeczki, bardzo zdrowe. Yy, jeżeli ktoś wymyśli smaczny napój, który będzie dość tani, to wejdzie na rynek bez niczego.
Więc
Przepraszam, czy możemy dać szansę innym?
Ale, dru ale drugie pytanie pan jeszcze.
to znaczy
Bo, bo tam jest
Ale pan drugie
tu, ale tu pan
następny.
pytanie.
obiecał drugie pytanie. Druga kwestia, dosyć mocno psioczy pan na tą demokrację i nie, nie sposób odmówić panu słuszności.
dziesięć minut czasu mamy.
Więc chciałbym się zapytać, jaki model sprawowania rządu jest najbliższy panu, pana sercu? Co, co, co chciałby pan zaproponować tutaj jako alternatywę dla demokracji?
Wie pan, Ja też jestem konserwatystą i wierzę w to, co jest sprawdzone. No, dziewięćdziesiąt dziewięć procent historii ludzkości to są monarchie, prawda, a nie demokracja. Demokracja jest pryszczem, przecież zdarza się naprawdę wyjątkowo rzadko, to jest jeden procent historii ludzkości. Może, może, może w tej chwili już półtorej. Eee, zawsze kończy się tragicznie. Zawsze kończy się korupcją, demoralizacją i upadkiem. Wszędzie. To będzie rządy Peryklesa w Atenach, czy druga Rzeczpospolita, pierwsza Rzeczpospolita, która, która upada w ogromnej korupcji, jak pan wie, no i demoralizacji, yy, czy w tej chwili obecnie padają ustroje demokratyczne na całym świecie. Zawsze demokracja kończy się tym. No wróci monarchia, to jest, to jest nieuniknione. Yy, to jest normalne, ludzie wierzą tylko w jednostkę w tej chwili. Pan zauważył, pan, pan zauważył na przykład pan Piskorski, prawda? Jaki jest pan Piskorski, taki jest. Ale pojawił się w S D i nagle wszyscy zaczęli mówić, mówić, że w S D ma szansę, bo jednostka jest, nie tam stronnictwo demokratyczne. Jednostka liczy się, bo jest przebojowa i tak dalej. Nie ma mowy żadnej tam demokracji, proszę pana, naprawdę liczy się zawsze jednostka. Yy, w tym. Zauważył pan, że na przykład w Korei Północnej jaki ten, ten ustrój jest, taki jest, nie najlepszy, szczerze mówiąc, prawda, ale, ale ma pan, ma pan trzecią generację już się, już się kroi, prawda, to jest monarchia tak, tak naprawdę. Naprawdę monarchia, tylko jeszcze nie sformalizowana. I gdyby Pinochet był na, na tyle mądry, tylko tam nie było nigdy monarchii, co prawda, poza, poza hiszpańską. Gdyby był tak na tyle mądry, żeby się zrobić, zrobić tam miejscowym królem, to by jego dzieci, dzieci, dzieci rządziły dzisiaj świetnie i Chile, Chile by się kwitło znacznie bardziej niż w tej chwili. Ludzie nie bardzo wierzą, że może być monarchia, ale ona wróci z całą pewnością.
Znaczy są różne.